Dzień dobry. Dziś moim i Państwa gościem jest siostra Agnieszka Ozimek ze Zgromadzenia Sióstr Pasjonistek Świętego Pawła od Krzyża. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Proszę siostry, spotykamy się tuż przed Dniem Życia Konsekrowanego. No i właśnie ja bym się chciała tak zapytać u źródła, u osoby konsekrowanej, czym jest konsekracja w ogóle?
Konsekracja to oddanie życia na służbę Bogu, ale też dla dobra Kościoła. Przede wszystkim jest to odpowiedź na powołanie Boga, bo tak naprawdę osoba konsekrowana odpowiada na powołanie, ale to Bóg pierwszy powołuje, z miłością patrzy na tą osobę i oczekuje takiej odpowiedzi pełnej oddania, pełnej też właśnie miłości i takiej i otwartości.
A czym dla siostry, może tak bardziej prywatnie, osobiście, jest, no można powiedzieć, dar konsekracji?
Dla mnie jest to życie też radami ewangelicznymi, czyli ślubem ubóstwa, czystości i posłuszeństwa, ale też tym konkretnym takim ślubem dodatkowym, które składają siostry pasjonistki, czyli życie męką pańską, czyli głoszenie i życie męki pańskiej. Natomiast dla mnie osobiście, jako siostry, która już trochę jest w zakonie, ponad trzydzieści lat, jest to takie mm, codzienne mm, mówienie Bogu: kocham Cię, miłuję Cię, pytanie Go, czego ode mnie pragniesz. To jest taka oblubieńcza miłość. To tak jak kiedyś powiedziałam, że osoba konsekrowana to osoba, która codziennie się zakochuje w Bogu. Czyli każdego rana, kiedy wstaje, patrzy na świat jego oczami, ale też takim, taką radością i miłością i otwartością właśnie odpowiada na to wszystko, co Bóg w tym danym dniu dla niej przygotował, w tym życiu konsekrowanym.
Proszę siostry, wiemy, że zgromadzenia zakonne jest to forma życia konsekrowanego, ale są jeszcze inne formy, formy życia. Jakie jeszcze są w, w naszym Kościele katolickim?
No tak, są to zgromadzenia zakonne, czyli tak zwane instytuty zakonne, ale też świeckie instytuty życia konsekrowanego, czyli no te osoby, które jakby w świeckim życiu, tak, uczestniczą, ale składają też śluby, więc one dają też świadectwo w swoim takim świeckim stanie. A też ostatnio rozwinęła się praktyka konsekracji dziewic, wdów i wdowców, więc to są takie formy życia, też oddania się Panu Bogu, swojego życia, tak, na całkowitą służbę dla Niego i dla Kościoła, bo tak naprawdę to osoby powołane, czy to siostry, czy osoby świeckie, które się poświęcają Bogu, mają misję do spełnienia w Kościele i w świecie.
Czy właśnie wdowy konsekrowane, dziewice konsekrowane, czy one również chodzą w habitach, mają jakiś taki tego typu znak rozpoznawczy?
Więc z tego, co wiem i widzę w Kościele Łowickim, dziewice nie, ale wdowy czasem na jakieś takie właśnie uroczystości czy święta zakładają czarny welon, jak to tak, jako taki znak też pokazanie, że są tymi wdowami, ale to w taki sposób, no właśnie zewnętrzny. Natomiast ogólnie to raczej nie mają habitów, tak? Nie noszą habitów, tak jak siostry zakonne czy zakonnicy.
Proszę siostry, jak będzie wyglądało świętowanie, jak będzie wyglądał ten Dzień Życia Konsekrowanego u sióstr w domu zakonnym?
Na pewno najważniejszym momentem będzie Eucharystia. W tym roku przypada drugiego lutego w niedzielę, więc w naszym kościele parafialnym odnowimy uroczyście śluby przed całym zebranym kościołem, czyli wszystkie osoby, które są obecne w kościele, będą mogły usłyszeć jeszcze raz nasze tak wypowiedziane Panu Bogu, a prywatnie w domu na pewno będzie wspólna modlitwa, wspólne śpiewanie, bycie razem, zjedzenie czegoś dobrego, tak, wspólnie przygotowane. No i oczywiście też taki czas może wspomnienia, ale też takiego docenienia tej wartości właśnie naszego życia konsekrowanego, czyli rozmowa o tym właśnie, jak to jest być siostrą. Czasem właśnie też dzwonimy do innych wspólnot, składamy sobie życzenia, też otrzymujemy wiele życzeń od, nie tylko od sióstr, ale od osób świeckich. Więc jest to taki szczególnie radosny dzień, kiedy możemy właśnie dziękować Bogu za nasze powołanie i za powołanie innych.
Siostra mnie jeszcze zainspirowała tym jednym stwierdzeniem, jak to jest być siostrą. Jakby siostra miała powiedzieć, co jest takiego najtrudniejszego, bo wiemy, że jest to, no właśnie, życie oblubieńcze z Jezusem jest na pewno piękne i bardzo bogate, ale no na pewno nie brakuje również trudności. Co dla siostry jest najtrudniejsze w tej formie życia?
To znaczy tak, dla mnie to życie jest piękne. Ja nie widzę trudności jako takiej, jeśli już człowiek wybrał, tak? I na pewno po drodze spotyka się wiele trudności. Są momenty załamania, są momenty wątpliwości, ale wątpliwości takiej, że człowiek po ludzku po prostu czasem zwyczajnie nie daje rady w różnych sytuacjach. Natomiast dla mnie taką, taką osobistą trudnością to chyba jest to, że nie zawsze mogę być do końca <laughs> dla innych, bo wiadomo, życie zakonne stawia pewne wymagania. Człowiek czasem chciałby gdzieś być dla kogo dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery, a są nasze obowiązki zakonne i sytuacje, w których musimy się dostosować. Natomiast no, jest to związane po prostu z trybem naszego życia. To myślę, że tylko taka trudność, a wszystko inne, no to wiadomo, że w Panu Bogu przeżywa się to jako miłość i oddanie.
No i ostatnie już pytanie zadam, bo właśnie w niedzielę będziemy obchodzić Dzień Życia Konsekrowanego. Będziemy na pewno chcieli osobom konsekrowanym złożyć najlepsze, najserdeczniejsze życzenia. Czego wam życzyć? Co jest wam najbardziej potrzebne? Czego potrzebujecie w takiej codziennej swojej służbie?
Przede wszystkim wierności, bo ta wierność jest też znakiem dla Kościoła, dla świata. Jeśli osoba konsekrowana dochowuje wierności ślubom i swojemu życiu zakonnemu, to jest też znakiem, tak? I prowadzi innych do Chrystusa, bo po to jesteśmy. Powołanie zakonne jest po to, czyli wierności. Na pewno jeszcze też takiej życzliwości ludzkiej, bo bez tego też trudno iść. No i życzymy sobie na pewno tego, żeby w każdym codziennym życiu też Pan Bóg stawiał nam takie osoby, którym możemy pomóc, czyli też właśnie takich osób życzliwych, ale też żebyśmy my mogły właśnie odnajdywać te osoby, które najbardziej potrzebują naszego ciepła, ale też takiej modlitwy i wsparcia.
I tego wszystkiego już teraz siostrze życzymy. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Moim oraz Państwa gościem była siostra Agnieszka Ozimek ze Zgromadzenia Sióstr Pasjonistek Świętego Pawła od Krzyża. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie. Szczęść Boże.